Plan minimum zrealizowany. Dojechaliśmy z Elbląga do Sandomierza.
Loverowi. Jedźmy razem!
Siema, już kończymy pakowanie i rozpoczynamy dzień osiemnasty naszej wyprawy. Spaliśmy, jak wiecie, pod Biłgorajem, w krzaczorach, jak zwykle. Mamy dzisiaj jakiś spadek motywacji. No i w tak niedobrych okolicznościach przyrody, bo w piasku podjęliśmy decyzję o tym, że skracamy naszą wyprawę. Ola jest lekko chora, przeziębiona. Ja już nie mam pary w nogach. Eee, no i punktem końcowym będzie jednak Sandomierz. Czy to dobrze, czy to źle? Dla nas spoko, bo to najdłuższa wyprawa rowerowa, na jakiej byliśmy. Poprzednia miała tysiąc sto kilometrów, ta będzie miała z tysiąc czterysta pięćdziesiąt może. No i cóż, jeżeli kogoś z was zawiedliśmy, to sorry. Ale czasem trzeba podjąć takie decyzje. No nie ma co się katować, no. Kielce poczekają. Wrócimy jeszcze na Green Velo, zrobimy tam tą pętelkę.
Nie mam siły. Zabije mnie ten piasek dzisiaj. Już nie wiem, czy lepiej jechać i się przewracać, czy prowadzić i się przewracać. Dramat.
No, musicie wybaczyć e, za ten krótki materiał z wczoraj, ale no, mieliśmy słabą formę. Para z nas uszła i uszła też para z kamerki. Wyczerpała się bateria. W każdym razie jesteśmy teraz w drodze do Sandomierza. Jest to dzień dziewiętnasty naszej wyprawy. Na szybko zwiedzimy Sandomierz E, pozwolimy sobie coś zjeść, mi się wydaje. No a poza tym cel to dworzec w Sandomierzu, P K P. Teoretycznie do Warszawy mamy pociąg o godzinie piętnastej czterdzieści. W praktyce nie do końca wiemy, czy możemy polecieć tam z rowerami. Okaże się wszystko na miejscu. Trzymajcie kciuki za nasz bezpieczny powrót. Wieje! Cały czas wieje w twarz!
O kurczę, ciężki ten dzisiejszy poranek. Na zdrowie. Wieje niemiłosiernie. Prawie nam głowę urywa. Ale dojeżdżamy do Sandomierza. Teraz będziemy sobie przejeżdżać koło miejsca, w którym spaliśmy rok temu. Jeżeli macie ochotę, to zasubskrybujcie nasz kanał i odwiedźcie nasz profil na Facebooku oraz na Instagramie
A i na Instagramie jak się nazywamy?
Loverowi jeden. Dojechaliśmy do Sandomierza i próbujemy zdobyć bilet do domu, do Kotuszków. Ciekawe, czy się uda. Jak zwykle Daniel pobiegł szukać tego miejsca, nie wiem, jak się nazywa, tego kasy biletowej, o, żeby kupić bilet. A ja siedzę, pilnuję roweru. Taka moja praca.
Jak się okazuje, biletów wcześniej nie kupimy. E, dworzec nie istnieje, pozamykane wszystko na cztery spusty. E, jedziemy na Stare Miasto zobaczyć, gdzie ojciec Mateusz jeździ. Może tym razem uda nam się go spotkać. Jeżeli nie, to coś zjemy, zakręcimy się i lecimy na pociąg.
Ojciec Mateusz to za mało. No i udało się. Plan minimum zrealizowany. Dojechaliśmy z Elbląga do Sandomierza.
Było czasami ciężko, pogoda była czasami ciężka, był śnieg, był grad, był deszcz, było słoneczko,
Był wiatr w plecy, ale i wiatr w twarz. Były dziesiątki osób miłych i serdecznych dla nas, którzy, które poznaliśmy.
ale też dużo osób patrzyło na nas jak na wariatów.
Tak, szczególnie jak wjeżdżaliśmy, a śnieg padał dookoła. Mówili, gdzie oni jadą, gdzie oni jadą. A my mówimy, a na południe, a na południe, a co? Na razie Białystok, a potem, potem Chełm, a potem Zamość i tak dalej, i tak dalej. No ale loverowo jechaliśmy
I dojechaliśmy. Nie to, co miało być, ale i tak jesteśmy z siebie dumni.
na maksa. Ja jestem na maksa dumny z Oli. Udało się jej. A pamiętajcie, że rok temu złamała łokieć.
No i bolało. Ale już nie boli tak mocno. Byle do przodu. Teraz będziemy... Co zrobimy teraz? Wybrzeże.
Wybrzeże robimy.
W końcu.
Więc zapraszamy do nas na Fejsa, yy, może już po, a może przed wybrzeżem. Jak widzicie ten filmik. To musimy powiedzieć to Loverowi.
Pozdrawiamy. Jedźmy razem! <laughs> Wstydziłam się. Mało brakło, abyśmy nie pojechali do Kotuszków. Przychodzimy na stację, już czekamy na pociąg, patrzymy, jedzie pięciu rowerzystów. No machamy, machamy, co mamy nie pomachać, nie? Machamy im. No odmachali nam. Po jakichś pięciu minutach patrzymy, oni zajeżdżają na stację. Na pociąg. Ten sam, tej samej relacji. Dramat. No i tu już zaczęliśmy się trochę stresować. No ale co? Chwilę tam z nimi żeśmy pogadali, no i się rozłączyliśmy. No i my przybiegliśmy na sam początek pociągu, a oni gdzieś tam na koniec i w środek. No i pan konduktor nie był zadowolony. Oj, nie był. Ale sprzedał bilet. I powiedział, że ma się z nami, tymi rowerzystami.
Mało brakowało, a od każdego roweru każdy z nas zapłaciłby pięćdziesiąt dwa złote kary. E, niestety pociąg relacji Sandomierz-Bydgoszcz Główne Nie posiada wagonów dla rowerzystów. Znaczy, rowerzyści mogą jechać, ale bez rowerów.